Ujoj. I balkonik.
No, z widokiem na morze.
O! To mówisz, że kogo zatrudniasz do renowacji? Ukraińców?
Nie. Mam takiego Polaka. Bardzo ładnie robi, złota rączka. Wszystko robi. Wymienia kable, kanalizację, rury, wszystko.
O, to teraz wiemy, gdzie jest morze. No zobacz. A ty mi nie powiedziałaś w ogóle ceny.
Też 55. 55 albo 56.
Tu jest skrytka. Jaka wielka, jakie wielkie okno w tym. Ty uwierzysz? To mieszka.